Ojciec Pio ujawnia 5 przekonujących powodów, dla których warto trzymać różaniec pod poduszką w nocy. Czy wiesz, że istnieje potężna duchowa broń, której możesz używać podczas snu? To nie magiczny miecz ani nieprzenikniona tarcza, ale coś znacznie prostszego i niezwykle potężnego – różaniec. Różaniec to nie tylko modlitwa, to boski dar z nieba. Miliony ludzi odmawiają różaniec codziennie, ale niewielu zdaje sobie sprawę z niezwykłych korzyści płynących z umieszczenia go pod poduszką podczas snu. Święty ojciec Pio z Pietrelciny gorąco zalecał tę praktykę, twierdząc, że przynosi ona 5 niezwykłych korzyści. Dlaczego warto umieścić różaniec pod poduszką już dziś w nocy? Odkryj, jak ta prosta praktyka może przemienić twoje życie duchowe, oferując pokój i ochronę podczas odpoczynku. 1. Duchowa kotwica w burzach życia. W ciszy nocy, kiedy troski i myśli wirują, różaniec pod poduszką działa jak duchowa kotwica. Każde ziarno symbolizuje łącznik z boską ochroną, przypominając o Bożej miłości i miłosierdziu nawet w najciemniejszych chwilach. W tych momentach, gdy czujemy się zagubieni i przytłoczeni, różaniec staje się nie tylko narzędziem modlitwy, ale także namacalnym dowodem na to, że nie jesteśmy sami. Wielu ludzi doświadczyło wewnętrznego spokoju i ukojenia, trzymając różaniec blisko serca, co pozwala im odnaleźć siłę w najtrudniejszych chwilach. Przykład Marii, jednej z wiernych z parafii Ojca Pio, pokazuje, jak różaniec może przynieść ukojenie w najtrudniejszych chwilach. Maria, matka trójki dzieci, często budziła się w nocy z powodu zmartwień o przyszłość swojej rodziny. Pod wpływem rady ojca Pio zaczęła kłaść różaniec pod poduszkę. Już po kilku dniach zauważyła, że jej sen stał się głębszy i bardziej spokojny. Różaniec stał się dla niej symbolem bezpieczeństwa i miłości Boga, który czuwa nad jej rodziną. 2. Przypomnienie o kluczowej roli modlitwy. Budząc się i czując różaniec pod poduszką, zapraszamy się do rozpoczęcia dnia modlitwą. To namacalne przypomnienie zachęca do chwili dialogu z Bogiem i Dziewicą Maryją, nadając modlitewny ton nadchodzącemu dniu. Każde ziarno różańca, dotknięte w porannej ciszy, jest jak wezwanie do duchowego przebudzenia, przypomnienie o ciągłej obecności Boga w naszym życiu. Dla wielu ludzi ten moment staje się początkiem dnia pełnego wdzięczności i duchowej harmonii, wzmacniając ich wiarę i poczucie więzi z Bogiem.
Historia Jana, starszego człowieka z małego miasteczka, ilustruje, jak różaniec pod poduszką może przemienić poranek. Jan, który zmagał się z samotnością po stracie żony, zaczął trzymać różaniec pod poduszką zgodnie z zaleceniem ojca Pio. Każdego ranka, budząc się i czując różaniec, odmawiał krótką modlitwę dziękczynną. Ta praktyka napełniła jego dni nową nadzieją i poczuciem obecności Bożej w jego życiu. Trzeci. Zaufanie wstawiennictwu Dziewicy Maryi. Różaniec pod poduszką symbolizuje zaufanie do matczynej ochrony Maryi. To cicha umowa, uznająca jej stałą obecność i wstawiennictwo w naszym życiu, zapewniająca komfort i bezpieczeństwo podczas snu. Wielu wierzących czuje, że Maryja, Matka Boża, otacza ich swoim opiekuńczym płaszczem, chroniąc przed wszelkim złem i niepokojem. To uczucie bezpieczeństwa pozwala zasnąć w spokoju, wiedząc, że jesteśmy pod jej czujnym okiem. Anna, młoda matka, która borykała się z lękami o zdrowie swojego nowonarodzonego dziecka, znalazła pocieszenie w tej praktyce. Kładąc różaniec pod poduszkę, czuła, że oddaje swoje obawy Matce Bożej. Każdej nocy, kiedy budziła się, by nakarmić swoje dziecko, różaniec przypominał jej o matczynej miłości Maryi i ochronie, którą Maryja roztacza nad jej rodziną. 4. Symbol przemieniającej mocy wiary. Każdego ranka różaniec zaprasza do odnowienia naszego zobowiązania wobec Boga. Służy jako potężne przypomnienie, aby z ufnością i pokorą poddać się Jego woli, wzmacniając przemieniającą moc wiary w naszym codziennym życiu. Codzienna praktyka odmawiania różańca rozwija w nas cnoty pokory i zaufania, ucząc nas, że nasze życie jest w rękach Boga. Dla wielu osób różaniec staje się drogowskazem w ich duchowej podróży, prowadzącym do głębszego zrozumienia i akceptacji Bożego planu. Michał, przedsiębiorca, który zawsze żył w pośpiechu, odkrył, że różaniec pod poduszką pomaga mu znaleźć chwilę na refleksję i modlitwę każdego ranka. Kiedy budził się i czuł różaniec, przypominało mu to o jego wierze i konieczności zaufania Bogu w każdej sytuacji. To proste działanie przyniosło mu wewnętrzny spokój i równowagę, pomagając mu podejmować decyzje w zgodzie z Bożą wolą. 5. Spokój ducha w duchowych bitwach. Wiedza, że różaniec jest przy nas w nocy, daje spokój ducha w walce duchowej przeciwko nocnym atakom diabła. To jakby być owiniętym w ochronny płaszcz, zapewniający duchowe bezpieczeństwo i wewnętrzny spokój, nawet wtedy, gdy zły duch próbuje zakłócić nasz odpoczynek.
W chwilach, gdy budzimy się z niepokojem lub koszmarami, różaniec pod poduszką staje się latarnią nadziei, przypominającą o Bożej obecności i ochronie. Wiele osób doświadczyło poczucia ulgi i bezpieczeństwa, trzymając różaniec blisko, co pozwala im znaleźć ukojenie i spokój w nocy. Karol, żołnierz powracający z misji, często zmagał się z koszmarami i niepokojem. Za radą kapelana zaczął trzymać różaniec pod poduszką. Wkrótce zauważył, że jego sny stały się spokojniejsze, a on sam czuł się bardziej chroniony. Różaniec stał się dla niego symbolem pokoju i ochrony, które Maryja obiecała wszystkim wiernym. Historyczne i duchowe znaczenie święty Różaniec, przekazany świętemu Dominikowi przez Dziewicę Maryję w 1214 roku, jest cenioną modlitwą od wieków. Jest związany z niezliczonymi cudami i boskimi interwencjami. Siostra Łucja z Fatimy podkreślała moc różańca w rozwiązywaniu nawet najtrudniejszych problemów, podkreślając jego znaczenie we współczesnych czasach. Wielu świętych i mistyków Kościoła katolickiego doświadczyło cudów i łask dzięki odmawianiu różańca, co czyni go niezwykle potężnym narzędziem w rękach wierzących. Przykład życia świętego Dominika i jego misji głoszenia różańca, a także późniejsze objawienia maryjne, takie jak te w Lourdes i Fatimie, ukazują, jak różaniec stał się centralnym elementem katolickiej duchowości. W każdym z tych miejsc Maryja przypominała wiernym o konieczności modlitwy różańcowej, obiecując liczne łaski i ochronę dla tych, którzy będą wiernie odmawiać tę modlitwę. Ojciec Pio i jego nieustanna modlitwa. Ojciec Pio był znany ze swojego oddania różańcowi, modląc się nieustannie i zachęcając innych do tej praktyki. Jego życie było przepełnione modlitwą i duchowymi walkami, które zwyciężał dzięki niezachwianej wierze i różańcowi. Przyjaciel z klasztoru, brat Marciano, opowiadał, że ojciec Pio modlił się różańcem od rana do nocy, zawsze trzymając go w dłoni. Nawet podczas codziennych czynności ojciec Pio nie rozstawał się z różańcem, co świadczy o jego głębokiej wierze i oddaniu. Historia ojca Pio jest inspirującym przykładem dla wszystkich wierzących. Jego nieustanna modlitwa różańcowa była źródłem siły w jego walce z pokusami i atakami złego ducha. Wiele osób, które znały ojca Pio, świadczyło o jego niezwykłej wierze i mocy modlitwy różańcowej, którą przekazywał swoim duchowym dzieciom jako najcenniejsze dziedzictwo. Ojciec Pio często podkreślał, że różaniec jest bronią w walce duchowej. Jego słowa i życie są dowodem na to, że modlitwa różańcowa ma niezwykłą moc przemiany i ochrony.
Wierni, którzy podążają za jego przykładem, doświadczają głębokiej więzi z Bogiem i Maryją, odnajdując pokój i siłę w codziennej modlitwie różańcowej. Podsumowując, umieszczanie różańca pod poduszką to więcej niż praktyka dewocyjna. To akt zaufania, oddania, poszukiwania pokoju i ochrony w duchowej walce przeciwko złu. Ojciec Pio swoim życiem i nauczaniem przypomina nam o potędze tej prostej, lecz głębokiej praktyki, zachęcając nas do odkrywania jej duchowych bogactw i doświadczania błogosławieństw, jakie przynosi.